Fotografowanie muzyki trzeba czuć. Tak mi się wydaje. Ja nie znam się na muzyce, nie jestem muzykiem, nie jestem melomanem, audiofilem, ale ja muzykę czuję. Ja patrzę na muzykę i nawet podczas koncertów to też jest dla mnie charakterystyczne, ja nie bardzo słyszę. Ja czuję rytm, pulsację głośników, dobiegają mnie jakieś pojedyncze sytuacje, ale absolutnie koncentruję się wtedy tylko i wyłącznie na tym, co widzę przez wizjer aparatu. No i tak to sobie właśnie fotografuję <laughs> po prostu.
I efekty tego fotografowania można obejrzeć na pierwszym piętrze w Regionalnym Centrum Kultury. Tytuł wystawy to Amadeus za kulisami. Jacek Mójta na fotografiach pokazuje życie zespołu od kulis i z bardzo bliska. Wybór zespołu nie jest przypadkowy, bo Mójta jest ich osobistym fotografem. Poza tym robił zdjęcia na koncertach wielu najlepszych artystów w Polsce, m.in. Dawida Podsiadło, Taco Hemingwaya czy Darii Zawiałow. Wystawa ma także drugą część. Na niej można zobaczyć pilskich artystów w obiektywie Jacka Mójty.